Dzień dobry, nazywam się Rafał Pomianowski i jestem lekarzem dentystą w gabinecie stomatologicznym CLINIDENT we Wrocławiu. Chciałbym dziś Państwu udzielić kilku wskazówek, jak ustrzec się przed suchym zębodołem. Suchy zębodół jest powikłaniem po usunięciu zęba. W zębodole, czyli miejscu po usuniętym zębie, powinien powstać skrzep, który zabezpiecza ranę, uniemożliwia dostanie się do niej bakterii i przyspiesza prawidłowe gojenie. W przypadku, kiedy taki skrzep nie powstanie, na przykład zostanie przypadkowo wypłukany, mówimy wtedy o suchym zębodole, czyli zapaleniu zębodołu. Objawia się to silnym, pulsującym bólem, często promieniującym do ucha czy skroni. Objawy nasilają się w nocy. Najczęściej pojawiają się 2 do 3 dni po zabiegu. Najczęstszą przyczyną suchego zębodołu jest niestosowanie się do zaleceń chirurga stomatologa. Wypłukanie skrzepu może nastąpić w wyniku picia gorących napojów, jedzenia potraw wymagających intensywnego żucia, czy też poprzez czyszczenie okolic usuniętego zęba twardą szczoteczką. Przyczyną może też być palenie tytoniu tuż po zabiegu. Dlatego należy się wstrzymać z paleniem tytoniu co najmniej 24 godziny, a tak naprawdę i kilka dodatkowych dni pozwoli na lepsze gojenie się rany. Suchy zębodół może także być spowodowany stanami zapalnymi, które istniały tuż przed zabiegiem. Szczególnie narażone na zapalenie zębodołu są osoby chore na cukrzycę lub mające problemy z krzepliwością krwi, np. hemofilia. Do suchego zębodołu może także doprowadzić niewłaściwe wykonywanie ekstrakcji zęba, niedokładne oczyszczenie zębodołu, pozostawienie fragmentów zęba lub okruszki kości w zębodole. Aby ustrzec się suchego zębodołu, najważniejszą rzeczą jest bezwzględne stosowanie się do zaleceń stomatologa. Istnieją także dodatkowe środki zaradcze. Jeśli ubytek w zębodole jest znaczny, można go wypełnić materiałem kościozastępczym, takim jak fizjograft. Ułatwia to gojenie i pomaga zachować odpowiednie warunki dla uzupełnień protetycznych. Jest to z powodzeniem stosowany w naszej klinice dentystycznej materiał, który sprawdza się w znacznych, poszerzonych ekstrakcjach. Dziękuję za uwagę i zapraszam do naszego chirurga stomatologa w gabinecie CLINIDENT we Wrocławiu.